Tam sobie. To czekaj, czekaj, Gaweł, Gaweł, jeszcze jedno.
Że Wypadł świnko.
Elo ludzie.
Świnia nam rozwaliła minę.
Co to było?
Ty wyciągnąłeś minę?
Nie, to, że się Paweł, wejdź do tego domku.
Dobrze.
W. W. No kliknij ten przycisk.
Gdzie? Tutaj?
No tak, klik.
To jest na milion dolarów.
Tak. Drugi.
Co to jest?
Mm.
Eee!
Bra, bra, lu, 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 lu.
Gdzie? O ty świnko.
Kurde, przeżył! Ej, jak?
Jak przeżył?
Dajcie mi cztery dynki.
Dob, nie dajemy mu cały domek. Po prostu przytrzymaj W.
Odpauzowania. Już!
No, wchodź tam. I tyle. Masz.
Już?
No. No yeah! W końcu tylko lag był duży. O Jezu, ale lag.
Jeszcze raz Witek zrobi?
O, czekaj, jeszcze nie.
Czekaj, bo puszczam. Puść.
Kliknij to!
Odpauzowanie.
Widzisz, tu zaraz woda tędy wyleci.
Nie wiem. Ty!
Prank, bro!
Bro! To szybko! Gawa, to jest twój nowy kolega.
Tak?
No, a on tylko chce się przytulić. Widzisz?
I dawaj, jeszcze.
Jaki kolega? Jest ogólnie.
Zoom.